Fontanna czekolady i lody z owocami przy 30-stopniowym upale to prawdziwe rarytasy. A trzeba się dobrze schłodzić, szczególnie po takim występie
Nie wiem, po co są granice.
dla takiego gospodarza. Dzieci i młodzież z rodzin polonijnych z Białorusi tradycyjnie już odwiedzają Polskę, poznają kulturę i język swoich przodków.
To jest w pewnym sensie też taki nasz obowiązek, żebyśmy nie zapominali o tym, że nie wszyscy Polacy po wojnie znaleźli się w granicach Polski, że część z nich została właśnie tam na wschodzie. Oni, jak słychać tutaj, język pamiętają, kultywują. Wspaniałe słowa piosenki, która została zaśpiewana, że tak naprawdę to uczą się od babci właśnie języka polskiego.
14-dniowa wizyta w Polsce to nagroda za doskonałe wyniki w nauce. Młodzież z Białorusi na co dzień uczy się języka polskiego. Im wyższy stopień zaawansowania, tym większa szansa na wycieczkę do Polski.
Dzieci pracują cały rok, by móc tutaj przyjechać, bo wiedzą, jak już jest fajnie, doświadczyły tego.
Dzieci zwiedzały m.in. stolicę kraju, były też nad Bałtykiem, jednak szczególną sympatią darzą Zieloną Górę. To na zaproszenie prezydenta Janusza Kubickiego oraz Stowarzyszenia Współpracy Polska Wschód mogą tak sympatycznie spędzić wakacje.
To dla nas taka szansa uczyć ten język i to język naszych dziadków, naszych pradziadków i bardzo jesteśmy wdzięczni, że możemy tu przyjeżdżać i mamy taki praktyk języka.
Co roku jeżdżę do Polski. Bardzo mi się tu podoba, bo jest tu fajnie.
Dla tych młodych ludzi wizyta w Polsce jest bardzo ważna, ponieważ często wiążą z nią przyszłość. Chcą studiować w Polsce, tu szukać pracy i zakładać rodziny.
Parę lat ładnych wstecz przyjechała młodzież, która dzisiaj tutaj przyjechała, by studiować, by zamieszkać. Poznają Polaków, łączą się w pary, no i fajnie.
Wizyta dzieci i młodzieży rodzin polonijnych z Białorusi jest współfinansowana m.in. ze środków finansowych otrzymanych z Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach współpracy z Polonią i Polakami za granicą w 2014 roku.